Następne nasze danie, tym razem łosoś pieczony w papilotach ze świeżymi ziołami i z sałatką na ciepło z fasolki szparagowej i suszonych pomidorów.
Perga.
Co potrzebujemy? Oczywiście łososia.
I oczywiście
Łososia, świeże zioła, tymianek, rozmaryn, bazylia, kolendra, może być estragon, kto co lubi. Ocet balsamiczny ja będę potrzebował, proszę cię o ocet.
ja oil z oliwek trochę.
Pergamin skrapiamy troszeczkę, oliwę z oliwek, podamy fileta, filet z łososia.
Oliwek z oliwek na arom.
Pozwólcie też zerwę kawałek rozmarynu, bazylia,
Kolendra, menta.
fukolendra, mięta, tymianek. W tym czasie, jak Dimitri będzie przygotował łososia, ja już przesmażę fasolkę szparagową.
Wszystko damy tu, proszę.
Możemy ją obgotować albo od razu rozmrożoną przesmażyć z dodatkiem pomidorów, czosnku. Podleję ją białym winem, octem balsamicznym. Będzie taką sałatką na ciepło do naszego łososia.
Będzie bardzo dobre pasować. Solimy rybę.
Sok z cytryny, tak, łososia sprawimy jeszcze sokiem z cytryny. Powiem więcej, nawet damy cząstkę cytryny.
Damy skórę od cytryny. Po środku tutaj ze ziołami.
I nawet damy skórę od cytryny.
Zawijemy ładnie. I piecemy dziewiętnaście minut na sto sześćdziesiąt temperatura.
Albo sto dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście minut.
Dobrze. Potrzebujemy jedną patelnię małą.
Fasolkę doprawiamy solą i pieprzem. Podlewamy białym winem.
Na patelnię nalewamy trochę, trochę woda i damy to piec
Na patelnię jak patelnię, ale nawet blaszkę.
na, na blaszkę, na blaszkę, przepraszam.
Po odparowaniu połowy płynów, czyli octu i wina, fasolka jest gotowa. Łosoś w papilotach gotowy.
Przyniosła łososie. Marcineczku, ja lubię tego łososa normal, dam tak, nie wiem.
Dokładnie tak. Jeden papier, jeden papier zostawmy.
Dokładnie na pergamin.
Tak.
Otwieramy ładnie tutaj.
Aromat ziół, cytryny.
Wszystko ziołami. Ale tego ziołami najlepiej ciągamy. I dekorujemy, że trochę świeży.
Trochę ciężkie. Proszę.